Siemaneczko.
Jeszcze raz. Jeszcze do tego. Dzień dobry.
Siemaneczko. Mamy tutaj jajuchna.
Jajówy.
Jajówę mam, będziemy jajówę robić.
No, teraz.
Kto lubi jajówę, to pisze w komentarzu lubię jajówę.
Ja lubię. Będziemy już otworzyłem.
Będziemy otwierać i sprawdzać, jakie zabawki są.
No, my jesteśmy dzieci i my lubimy zabawki.
Tu będą jakieś, w tych zielonych będą jakieś zwierzaczki, to otwieramy. No.
Ja otworzę nie zielone, bo chyba już nie ma takiego drugiego.
Jest, dwa nawet.
Za późno, już otworzyłem zwykłe.
Czekoladę oczywiście zostawiamy na potem, bo nas obchodzą tylko zabawki, bo jesteśmy...
A ja mam tego.
Co masz?
Nie wiem, jakiś wieloryb.
A ja mam...
A, to trzeba wszystko będzie trzeba składać, nie lubię tej części.
Ja mam jakiegoś papuga.
Papuga. Jednego pojedynczego papuga.
Papuga mam.
To ma działać.
Taki papug ma to być. I składamy go.
O, ja już moją.
Ale on nie ma głowy! A nie, tu jest głowa.
Ma, tylko ty trzymasz.
<laughs>
Ja mam takie coś. Nie widać tego. Taka jakby...
Ej, ale to się wigli?
No.
Patrzcie. Ale kozackie.
To sobie już mogę wziąć i postawić gdzieś. Chyba, że mi to chcesz zostawić.
Zostawię tobie to.
No dobra, to sobie położę.
Czekaj, ja muszę z tego papuga złożyć, bo nie...
Co to jest? To było moje? W moim chyba. A gdzie to ma iść na moje? A, to jest stojak. Bo takie... Nie zrobię, żeby tego było widać. Ale to stoi. Się mi uwierzyć na słowo.
Weź mi złóż tego papuga, bo ja nie umiem się domyślić.
To otwieraj to. Ty głupy jesteś.
Nieprawda. Co my tu mamy?
Ale fajne.
Płaszczka! Nie, to nie jest płaszczka. Bo leżało tak i myślałam, że płaszczka, ale to jest pingwin. O, pingwina będzie prosto złożyć chyba.
Chyba. Żebym papugi nie mogła złożyć.
No nie. Taki pingwinek, który się rusza. Nie wiem, czy on powinien się ruszać, ale on się rusza. Może źle go złożyłam. Jestem taka głupia. Ja nie umiem prostych zabawek z Kinder Niespodzianek.
Patrzcie, taki fajny ptak.
Papuga złożyłeś?
Tak.
Papug? Ale fajny papug.
Ja trochę skrzydłami rusza. Tak nawet bardzo.
Dobra, odkładamy to.
Patrz, jaki fajny papug.
Ale fajny papug. Otwieraj najpierw te ze złotkiem.
Ja zwykłe.
Pazłotko. Co my tu mamy? Miś polarny.
Znaczy, że nie będziesz umiał go złożyć.
Będę umiała złożyć.
A ja mam hipcie.
Tylko muszę zobaczyć jak.
Ten hipcie ma dwie części, ja go złożyć nie umiem.
Naklejki dostałam.
O! O, ja mam takiego hipcia, nie widać go, jak kapibara wygląda i mu się rusza tutaj coś.
Kapibara, kapibara, kapibara.
Łaso.
Ja mam naklejki takie. Tu jest delfin, te, wieloryb. Tu jest jakaś lis śnieżny to jest.
Flądra.
Tu jest pingwin, tu jest foka, a to pomarańczowe to rybka. Supi, nakleję sobie na ścianę.
A ja mam kolejnego, ja mam jakiegoś triceratopsa.
O, taki misio. Dostałam takiego misia.
Ja mam dinożarła jakiegoś.
Otwieramy następne jajo.
No, <laughs> każda część mi spadła. Każda jedna.
See ya later alligator mam.
Nie, zgubiłem część, zaraz wracam.
See ya later alligator mamy. Taki zwierzok. Taki o.
Gdzie mi to spadło?
I, i on macha łebkiem.
O, mam.
Nie wiem, czy to widać. On może jeść.
Jestem z powrotem.
Dobra, teraz otwieramy Kinder Joya, a Kinder Joya to zjem. Bo nie lubię tej czekolady z tych normalnych jajek, ja lubię to jedzenie z tych jajek Kinder Joy. Ono jest lepsze. Ale to zjem potem. Teraz ważna jest zabawka.
Ja mam takiego dinożarła.
Dinożarł.
Mu się głowa rusza. I do tego było... Nie wiem, czy to widać.
Skamielina. Ta, ta, ta.
Ta, ta, ta.
Ja dostałam jakąś, nie wiem co to jest. Czekaj.
Aha, tak.
Taką dziewczynkę. Taką lalkę. Ona jest cool, bo ma full capa. Tył naprzód.
Pokaż ją. Pokaż ją. Ja mam fajny.
Też masz cool osóbkę?
Tylko ja mam takiego fajnego. Ty miałeś...
Co ja dostałam? To jest jakaś naklejka z cool chłopcem.
Twoja miała nogi?
Miała chyba nogi.
A, miała takie... Nie, miała taką dziurę na dole też. Taki.
Ja dostałam taki bryloczek, ale nakleję na niego. Chyba do plecaka se go przyczepię. Trzeba go nakleić na tutaj. Taki bryloczek mamy. Ja lubię zbierać takie gówna do plecaka, żeby potem mi grzechotało, jak idę po szkole.
No.
Żeby wszyscy się mnie bali.
Tego na pewno będę się bać.
Więc to zabieram. Wszystko już?
Mhm. Były tylko trzy Kinder Joye.
No to zrobimy jeszcze test smaku. Pibara, kapibara, kapibara.
Proszę, przestań.
Bierzemy kulencję z tą jakby czekoladą.
Powinna się, powinna się wstydzić tego, co właśnie powiedziałaś.
A, ale musiałam szybko zjeść, bo, bo by mi spadło. Ja kiedyś lody w Grycanie tak jadłam, że miałam taki pucharek lodów, wzięłam na łyżeczkę i tak najpierw powoli, a, a, i potem zobaczyłam, że spada i było ham.
No.
Test smaku zarąbiste.
Czemu ja to z tobą robię?
<laughs> Mhm. Bardzo dobre.
Proszę już wyłącz nagrywanie.
<laughs> Ale słodkie. Jak Nutella. Ja zjem jedną łyżkę Nutelli, już jestem zasłodzona. Nie umiem jeść Nutelli łyżką. A ty jak? Jak ci smakuje?
Dobra jest.
Ty tam masz tylko do powiedzenia?
Mhm.
Dobra, to żegnamy się. Już widzieliście, co jest w tych zabawkach. Co? Co jest w tych...
Widzieliście te jajka, które są w tych zabawkach.
Tak.